No chuj. Cały chuj.
Słucham?
Halo!
O, babciu.
Cześć, Dusiu, a ty głodny nie jesteś?
Nie, nie, babciu, nie jestem głodny. Najedzony.
Bo ja byłam renty mi nie chcieli dać.
Mhm.
Ale starczy chyba paliwa jeszcze, czy już nie?
Chyba nie.
Helikoptery jakie latają!
Sprawdzimy.
Co tu się dzieje?
Mhm.
Kurczę, mam
A ty co, dziecko, porabiasz? Głodny nie jesteś?
Nie, nie jestem głodny, babciu. No, na kajaki pojechaliśmy z chłopakami. Odpocząć trochę.
O, jak miło na kajaki! To bawcie się tam, babcie.
No, babciu. Oddzwonię, jak wrócimy z kajaków, bo nie chcę, żeby mi się komórka zamoczyła, tak?
Dobrze, dobrze,
Babcia?
Trzymaj się tam, babciu.
buziaczki.
No, po...
Pa!
Pa. Kurwa, weź tego dziadka, niech się zajmie babcią, bo przecież kurwa na robotę się nie da.
Ej, to Hulan.